Dlaczego warto być cierpliwym? Cierpliwość jest jedną z najważniejszych cnót, która pozwala nam budować głębsze relacje, radzić sobie z trudnościami i wzrastać duchowo. W świecie pełnym pośpiechu i natychmiastowej gratyfikacji cierpliwość może wydawać się trudna do osiągnięcia, jednak zarówno Biblia, jak i psychologia podkreślają jej kluczowe znaczenie dla życia w harmonii. W liście do Galatów apostoł Paweł wymienia cierpliwość jako jeden z owoców Ducha Świętego. Owocem zaś Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. List do Galatów, rozdział piąty, wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Cierpliwość to nie tylko zdolność do znoszenia trudności, ale także gotowość do wytrwałości w miłości i wierze. Biblia daje nam wiele przykładów cierpliwości jako cnoty, która przynosi błogosławieństwo. Hiob, który cierpliwie znosił ogromne próby, jest symbolem wytrwałości i zaufania do Boga. W liście Jakuba czytamy: Słyszeliście o wytrwałości Hioba i widzieliście zakończenie, jakie Pan zgotował, bo Pan jest pełen litości i miłosierdzia. List Jakuba, rozdział piąty, werset jedenasty. Psychologia również potwierdza, że cierpliwość ma kluczowe znaczenie dla naszego zdrowia psychicznego i relacji. Osoby cierpliwe częściej doświadczają mniejszego stresu, lepszej jakości relacji i większej satysfakcji z życia. Badania pokazują, że cierpliwość pomaga w radzeniu sobie z frustracją, rozwijaniu samokontroli i osiąganiu długoterminowych celów. Cierpliwość w relacjach międzyludzkich pozwala na budowanie zrozumienia i wybaczenia. W liście do Kolosan Paweł zachęca: znoście jedni drugich i wybaczajcie sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. List do Kolosan, rozdział trzeci, werset trzynasty. Praktykowanie cierpliwości w relacjach uczy nas empatii i pozwala unikać pochopnych osądów. Jak rozwijać cierpliwość? Po pierwsze, ważne jest, aby nauczyć się akceptować, że pewne rzeczy wymagają czasu.
Psalmista przypomina: zdaj się na Pana i czyń dobrze, mieszkaj w kraju i dbaj o wierność. Księga Psalmów, Psalm trzydziesty siódmy, werset trzeci. Po drugie, warto skupić się na wdzięczności i docenianiu małych kroków na drodze do celu. Po trzecie, modlitwa o łaskę cierpliwości może pomóc w trudnych chwilach, gdy czujemy się zniechęceni lub sfrustrowani. Cierpliwość to również zdolność do odraczania natychmiastowej gratyfikacji w imię większych celów. Jak mówi przysłowie, cierpliwość to drzewo, którego korzenie są gorzkie, ale owoce słodkie. Tę mądrość potwierdzają zarówno doświadczenie życiowe, jak i duchowe przesłanie Ewangelii. W końcu cierpliwość przynosi owoc w postaci pokoju serca i głębszej relacji z Bogiem i innymi ludźmi. Jezus, który cierpliwie znosił nasze słabości, daje nam przykład miłości, która nie zna granic. Przypomina nam, że cierpliwość jest nie tylko darem, ale także drogą do pełni życia w Bogu. Jak mówi apostoł Paweł, w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali, list do Rzymian, rozdział dwunasty, werset dwunasty. Jeżeli czerpiesz radość z naszych rozmów i chcesz, by powstawały takie tematy, możesz wesprzeć to dzieło. Szczegóły w opisie.